Już zaczynałem wątpić, czy ten dzień w ogóle nadejdzie, ale oto jesteśmy z powrotem w odcinku aktualnym. O jakże melancholijnej nazwie, czyli 26 epizodzie szóstego sezonu.
Złote gwiazdki.
Zaczynamy od wizji sennej z udziałem Króla Złego, której doświadcza Słodziak. A jak pamiętamy jeszcze z Cytadeli, to właśnie ten pocieszny spaślak jest tego wymiarową wersją Złego. Słoniczka i Pan Świnia przychodzą sprawdzić, co się dzieje i od razu dowiadujemy się, że Słodziak dzisiaj zaczyna szkołę. W ogrodzie czeka na nich jednak obstawa na czele z Finnem i Jake'iem, kryjącymi się za barykadą złożoną z bananowych strażników.
Nie chcemy, żeby słodziak wpadł we wściekły szał i uwolnił w sobie złego ducha. <laughs>
Bracia cały czas walczą z myślami.
Nadal sądzisz, że jest zły? Że ma w sobie króla złego?
Nie wiem.
O, nie sądzę, Finn.
No skoro oni nie twierdzą, że gruby jest zagrożeniem, ale jednak tu są, to patrząc po obstawie łatwo się domyślić, kto ich do tej eskorty zmusił. Słodziak po drodze jeszcze bardziej ich tylko utwierdza, że faktycznie jest słodki. Przed szkołą zostaje jednak wyśmiany przez innych uczniów, po czym zjawia się samozwańczy Król O. Wykorzystuje odwróconą psychologię, żeby przekonać do siebie słodziaka i uczy go swojego tańca. I wiecie co, wyobraźcie sobie teraz, że któryś z twórców serialu opuścił urodziny swojego dziecka, bo musiał poprawnie zanimować te fałdy. Król wraz ze swoim asystentem i słodziakiem idzie do slumsów Słodkiego Królestwa, gdzie żulom ze śmiechu na widok tego bebecha aż wypadają złote zęby, które Toronto najzwyczajniej kradnie. Za wykonanie tak dobrej roboty słodziak dostaje od króla tytułową złotą gwiazdkę. Król zły fleksuje się nią przed rodzicami, a w następnych dniach gwiazd na lodówce przybywa, podczas gdy król i Toronto bogacą się na okradaniu słodyczan. W pewnym momencie słodziak przyłapuje ich na tym, jak to snują o jakimś powrocie króla O. Spaślak za dużo wie, więc trzeba go sprzątnąć.
Zajmijmy się nim.
Duo goni go aż pod dom słoniczki, gdzie co prawda stwierdzają, że się nim jednak nie zajmą, ale
Spalimy twój sad.
słodziak postawiony w tak stresującej sytuacji mimowolnie budzi w sobie cząstkę króla złego. Gdy odzyskuje nad sobą panowanie, król i Toronto smarują się mazią i uciekają.
Potwór!
Następnego dnia rankiem słodziak przychodzi do szkoły, gdzie inne dzieciaki znów się z niego śmieją, ale tym razem panuje nad swoimi emocjami. No i tu ten odcinek dobiega końca. Nie jest strasznie skomplikowany, co widać nawet po jego długości, ale podsumujmy, co już wiemy. Nazwijmy to nowy słodziak sam w sobie nie jest zły, ale o czym przekonali się złodzieje, w stresujących momentach traci panowanie nad swoją cukierkową osobowością i wtedy ta cząstka króla złego przejmuje władzę nad jego ciałem. Zresztą to nie jest też tak wzięte z dupy. Jak na początku widzieliśmy, przeszłe ja słodziaka nawiedza go w snach, a raczej koszmarach, więc obawy KB nie były takie bezpodstawne. Dodam jeszcze tylko, że król zły jest daleko od powiedzenia ostatniego słowa. A tak w tematach króla O, na co on zbierał aż tyle pieniędzy? Jaki jest jego plan? No, nie wiadomo. Znaczy, ja wiem, ale taki cliffhanger jest dużo ciekawszy. W Krainie O widzimy się za tydzień.
A na razie to tyle. Dzięki. Cześć!